Czy ten dom? No, dom. Ja już włączyłem nagrywanie Siema no wszystkim z tej strony. Mister, jest dzisiaj ze mną Ultrax oraz nasz budowniczy Flaruś. Jak Bo, widzicie, popierdala sobie na skrzydełkach. Czytuch. On może. Dobra. To jest architekta numer jeden, który prawdopodobnie dołączy do nas do serii na wersji 1.2 Terrarii. Abyśmy jak mogli se sobie. No, jak se kupi. No, jak nie, to będzie grał na Piracie. O ile będzie. A w każdym bądź razie, dzisiejszy odcinek będzie polegał na tym, że idziemy zajebać ścianę mięcha. Co prawda mieliśmy, mieliśmy, mieliśmy pozbierać trochę surowców, ale zrobimy to troszkę inaczej. Także teraz sobie działa też live. Także pozdrawiamy cały live i mam nadzieję, że live pozdrawia też nagranie. Na pewno to zrobią, ponieważ lubią, lubią pozdrawiać ludzi. A my teraz lecimy wam pokazać jedną rzecz, którą właśnie nasz architekt wybudował dla nas. Nasz nowy dom. Mam nadzieję, że się spodoba. Jest gigantyczny, także musiałbym zmienić widok i rozdzielczość, żeby go no. pokazać całego. <laughs> <laughs> także jest tego troszeczkę, jest tego nawet bardzo dużo. Ej, czemu tu nie ma przejścia? Specjalnie, już... Ej, o, ścianka jest? U. No. Tylko no jest ok. Także tu mamy pomieszczenia dla npc -ów. Jeden z większych i po prostu zajebistszych chyba projektów jakie były. Nie wiem co to jest. Co to jest Flarek? Miała być fontanna, ale nie wyszła. <grymne> Wyszedł penis. <grymne> <Nie> <grymne> Ewentualnie twarz creepera. Także jedno z dwóch. E, a teraz lecimy. Lecimy nowym wejściem do e, piekła. Nie boję plec... się tego wejścia, bo one nie było równe do końca, ale dobra. No to przecież masz buty, nie? No ale nie mam chmurki ani nic skrzydła, ani nic Ale masz swojego o... mnie. No to chodź. Lecę no. No to leć. Masz skrzydła, to szybciej nas dogonisz. Jeszcze płaczę. Że od niego poszliśmy, masz nieako. Dobra, lecę. No patrz, i co, przegoniłeś mnie. <laughs> Spokojnie. Ja se Czy Robiliśmy jest... jakąś platformę tam do tego, tego momentu, czy tak bardziej spadną do lawy? Eee... Do lawy. Eee... Nie wiem. W każdym razie przycina mi, jak się doładowuje. No i właśnie nie. Jak ja się cieszę, że mi teraz nie. O, dziękuję, Boże, Flarek strzelał i zabił mi skiletę centralnie. Widzisz, widzisz, uratował ci życie. Ale tak czy jak później będziemy musieli sobie pozbierać trochę surowców, bo inaczej o! będzie. No. Problem, a będą nam potrzebne i to bardzo. Jak widzicie, świecą się to żółte pochodnie, ponieważ Flarek akurat ak takowych używał do budowy, więc takie nam też dał do rozświetlania. E, Murzynku, musimy tutaj pobudować platformę. bardzo dużo drewna. Cokolwiek. To ja lecę w prawo. To do góry. A po co do góry? <noise> Bo ja nie mam gdzie już iść. No to możesz mi pomóc. Na przykład nie bronić, bo Flarek sobie sam poradzi, bo ma mocniejszą postać. No to to. Ale ja nie mam i temu założonych. No to. Aaa! To się wylogujesz. Może się nie może wylogować w ostatniej chwili. Nie, spokojnie, ja mam tutaj przy sobie wszystko. Może. Aha, dobra, mhm. ty miałeś tam ok. No właśnie. Ale miejmy nadzieję, że pokonamy w miarę szybko tą kurwa za ścianę. ścianę. Yy, czekaj, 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 czekaj. Ja tu zrobię jedną rzecz. Tak i... Czekaj, odsuń się O tak Broci! Andrzej Taki Andrzej Tu Gdzieś tu jest O, o, o! <śmiech> <śmiech> wyścigi, tak? To zrobi więcej. Tak <laughs> Zaraz ty będziesz kopał, ponieważ będziemy mieć przed sobą tunel taki znaczy, tunel. Oh! Murzyn, będziesz nas bronić, co ty robisz? E, tylko... Mm, czekaj, może tą lawę tylko stąd zlejemy. Co? Dziękuję. Przysiąkło, a tu teraz przeciął kolej z walką i zabiliśmy go i wpadł do lawy. Chyba bym zwątpił całkowicie. i co? I co ciulu? A go kurna Diridosem potraktował w oko. Może co się z tobą stało? Co? Zamilkłeś, jak nie ty. No, zabiję, a ty gadasz. Osz! Kurwa. A! O, zginiesz. No już, na pewno. Tysiąc pięćset To jest taki mechanizm, tak? Jeden kopie, drugi a trzeci broni. To, to jest tak, po prostu najlepsze, co moż, moglibyśmy teraz zrobić. Ty masz szybkie kopanie, ja mam szybkie budowanie, a może to tylko potrafi zabijać. Jakaś budowa? No, no. Czekaj, Do... no. <laughs> Ups. to był punkt kontrolny, taki pit stop. Starczy tego, czy nie? Co nie, ty? Przy nas nie ma szans. Ale przy lewej stronie, przecież zawsze zaczynaliśmy to tam lepiej jest, bo tam jest taka dosyć prosta droga. A później ten dopiero spadł w dół i byłaby ta dalej platforma. Dobra, to chodźcie tam. O boże, jak miło jest teraz biegać w krze Nie strzelaj, bo muszę widzieć, jak muszę oświetlić. Czego nie flarka, przygodzi go? E, chwila. Nie! Aha, koniec, prawda? A tutaj nie powinna być jakaś platforma, też? Bo była, ale pod naszym domem, o kurwa. A to jest trochę do domu Trochę tak, 800 kratek. Taka jest się... A, dobra, możesz się powcinać. Nie mam już bloków do budowy. Tak wchodzi, tak wchodzi Ty jesteś głupi, Murzyn Kolej z lanką Kolej z lanką Laptuję O Boże, ale miałem ścinę, spadłem, nie wiem, do 20 fps chyba tak, to jest nasza droga Nara, Murzyn Było miło Pa Szybko to... Ciecha, sí, bo ja kikoi. Hahaha. Haha. No i co? No i co w urzynku Nie, dobra, chodźcie to kurwa robić, bo nie zrobimy dzisiaj w ogóle tej ściany. Panie, rozpędzać się, bo ja biegnę do samego końca i wrzucam tam lalkę. Czy wiecie, Tarek, Ty mięzł, nam pomożesz? Tak, ja nic nie ruszam. Jak to nie? No nie. Byłeś przy budowaniu, teraz musisz pomóc przy zabijaniu. A co nie dasz I... rady? Nie. Oa, no i fajnie no. Dostałem jeszcze tym od demona i mam 66 życia. Wy się bawicie na <laughs> trzymaj. No ja mam właśnie, tylko że chodzi o to, że... No zanim mi się to naładuje do końca, to... No to oh. nie masz heal potion? Mam, ale dopiero mam 224 no, Ja sobie podładowałem, mam 358. Boże jak się fajnie tak szybko biega. To jest najlepszy wynalazek w Terrarii i chyba ogólnie. Ej, wróć to. to, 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 to. pociągu! Na górę. na giveaway z, z tego, zbanujcie tego matoła Ban him Tego Tego co mi spami kurwa tutaj na live. Ie. Oj Wszyscy robią te giveaway, rozdają kurna gift kody i 3 czwarte graczy dalej nie ma kurna tego no. e, Minecrafta premium Już mogę? E, stary no. ja mam, ja mam I bardzo dobrze Też mam Mogę rzucić Dobra, wrzucaj. Czekaj. Nie! Jakie <grymne> nie? Mister, nie dobra, Farek, może jednak nie zabijaj tu jeszcze tego, bo to czuję, że zginie to tu. Odebrało się tysięcy ma. Auć, auć, auć. Mister na końcu, nie to tu one nie chcę zebrać. Co chcesz zebrać? Ja tu czekam, aż mi się mana. No co za kurwa czule! Ja tu czekam, aż mi się mana naładuje, a ci taki syf robił. Patrz krzyż powstał, kurwa, ej mister. Mm. Iron Tom. Dobra. Dobra, na już sobie. A jak nie? Boże. Ej, chuju <grymka> <Zniszcz! grymka> ja teraz za to. Aha, idzie tu statu. Co za chuj Nie odzywaj się do mnie, Murzyn! Nie odzywaj, nie odzywaj się! Nie odzywaj się! Nie odzywaj się! Doraz się w dupę pocałuj! Jedynie, co mogę ci dać z tego... A, nie, nie dam. <grym> Ale nic kon konkretnego nie dostałem, tak czy inaczej. Oprócz tylko tego... Tak, stroke... to był no. No, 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 no. W dupę się pocałuj. Idź teraz, psuj korupcję. Właśnie idziemy sprawdzić, jak korupcja tam zniszczyła. O, oh, fuck, właśnie! Ty, a jak się wdychaczona tam na ten dom? Nie wiem. No już lepsze oko lata. No nie wiem, czy takie lepsze. No mówię, że te ciężkie bardziej takie, no. Tak, no, to nie znaczy, że lepsze. Eee, e, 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 chyba mamy tutaj spokój. Jest spokój, nie ma korupcji. O zajebiście Pięknie. a ja, zawsze pod domkiem No to jeżeli tam nie mam, to znaczy nie ma, nie? Chodźcie tu No przecież ideł Ach, jestem ja z nieodumny Z ciebie też Może... <laughs> nie, ja nic nie mówię tutaj się zatrzymała. Nie. Zrobimy jeszcze jedno Nie, z... to jest y, hollow. Ja pierniczę, będziemy mieć wszystko tutaj. Rożce. Ja pierdolę. Może specjalnie Nie będę ci jednorożce wpuszczał do pokoju i statek kosmiczny nawet się pojawił. Dobra. No robimy ścianę, a czy ścianę zrobimy też jeszcze raz jak coś i ten... No, co chcę rób? Wtedy... No dobra, to wtedy my z lepszymi i mogę lejtowo zrobić. No po co ci ścianę jeszcze raz robić? No powiem no, kamera drugiego? No. Spoko bo wtedy zrobić Ci takie tam jak ja mam, nie? Bo mi zrobiło jakiś Ranger Emblem i Briggs, Brisk z Emblem, jakiś tam, no... jakiś dwa Emblematy. A i wy nie mieliście surowców na pierwszy zawsze przed tym? No mieliśmy. Ale wyszło inaczej. Wyszło inaczej, no, jak zawsze. Zabijemy najlepiej te, te latające takie... O, oh, fuck. Jak oni staną? No, te co wypadają z jego Pixie Dusty? Pixie Dust, Pixie Dust, A jak się w ogóle tego? Bo zapomniałem, że się zdobywało Excalibora. O, to no. chyba ze wszystkich tych, nie? Takich podobnych i temu daje A Zaraz wejdę. Ja idę na dół, zobaczyć, co się tam dzieje. Jak to wygląda. Boże, ile jest surowców. Ta, Zajebiście Zd To chodź, Flarek możesz mi w wkrótce. O oh, shit. <grystanie> o kurwa, nie, może nie zbieraj tego, nie masz się. Nie, nie, nie zbieram tego, tej platyny. Nie, ja tu sam zaraz zginę, ale. What the fuck, Dobra, nie w dupię to mam. Lol, ale fort, pozostanie zbilić. Za so, so chwili, za so chwili. <grystanie> o nie, jedno no to będziecie umierać wszyscy, a ja pewnie tuż po was. Dobra, lecę nadu zobaczyć, czy tu gdzieś się kora nie zaczęło pojawiać, ustrojstwo wredne. Boże, nie Widzę jakiegoś dużego Andrzeja, który będzie chciał mnie na pewno zabić. Jeb! Okej. Okay. O, tu pola dostałem. O Boże, Andrzeje tu lecą, a ja mamy jeszcze 20 sekund, na powolnego spadania. Dobra, jest piekło. Faaaaaak. No, coś w tym deseń. Ale niedobrze, trochę tak ty, ciężko. Nie ma, jest... Ej, nie masz mi się teraz cofać tego. No co ty, chyba nie, bym nie. może nazabił. Ja ci muszę wysłać tego ty z tym A po co? No bo przecież A, tak to jest bo, A No, no tak, bo imię. ty tego nie utrzymasz. Nie, ja to utrzymam, tylko chodzi o to, że no widzisz jak to jest ten z tym. Ja pierdzielę jaki on jest mocny ty, ja do niego strzelam i ja mu zabieram tylko jeden HP. E, e, e. Kurwa skrzynia tu wpadła. Nie tylko. Szlak! No w końcu. Nie, nie w końcu, giń. Albo może szybciej się ciebie z tego zabiję, A no jak. A no jak, a no że tak. <grym> <grym> Szlak! Za stronę nietoperza jeszcze czter, tu. to tam ma? To jest po prostu jakaś rzeź straszna. No robi się dzień, O, same. kamień filozoficzny numer dwa. Nie potrzebuję o, sz... tego. Szybko! Co? Muszę znaleźć smoka i go zabić. Co? Jakiego smoka jest, ty chcesz cztery. zabić? Patrz na gazy, no? Z wysp. No właśnie widzę, że. What the fuck. Co za hajs. Jest tak trochę dużo. <laughs> no troszeczkę. What the fuck, to jest twój hajs? No. Okej. Okay. Nie, jest... oddać ci go? A po co, mam jeszcze 10 razy tyle. Okej. Okay. Tylko weź to wyrzuć chociaż stary, żeby nie było. No nie, właśnie oh. właśnie wyrzuciłem. Fuck... ...mi. Jest, przeżyłem. Już byś chciał, żeby cię wszyscy ruchali. No. No. Znaczy ja ich no. Cicha nadzieja kurna. <laughs> Dobra, ja kończę nagranie, nie wiem jak ty. No i tak, do, do następnego wiesz. odcinka będziemy się już bawić na hardmodzie e, i mam nadzieję, że jakoś uda się nam przeżyć. Także może nie, nie trwają, bo ukradli <laughs> wszystko. Także do zobaczenia i mam nadzieję, że się podoba. Także pa pa pa.